Uno porco per favore, this is very good game and Raikou is going for the piłka, but he misses. I'm Ronaldinho Gallardo. Hello guys. Uno porco per favore, yeah. Very good. I will move maybe to the left. Ooh, I will help them. I need to help them. Yeah, I'm playing right now with them. Holy shit. Nie no kurwa, ja już mówiłem, wzrost nie ma znaczenia. Siłownia nie ma znaczenia. Naprawdę. Po co ci tężyzna fizyczna jakakolwiek? Podchodzi do ciebie typ, 2 metry, nabity, 60 kurwa w bicku. I co ci zrobi taki mięczaczek? Powiedzcie mi, jaką kurwa gana wystawisz? No nic no nie zrobi.
Też przygotowane te piki, bo to one są takie, wiesz, takie niestandardowe, bo to z reguły teraz grasz Varus, Ashe, wiesz, takie standardy typowe, młócisz na tym solo queue cały czas, cały czas, cały czas, a zawodnicy, jestem ciekaw, czy mamy przygotowanego Koga, no bo Twitcha, to też się zupełnie inaczej tym gra, ciężej.
No, no. Twitcha bym chciał zobaczyć, naprawdę. Nie, Twitch, a nawet w lesie.
Twitchers jest dobry, no.
Powiem ci, że na solo kolejkach ten Twitch w lesie, powiem ci, że taki cyrk, tak, nie, Twitch w lesie normalnie jest grywany solo kolejek, na wysokim elo.
A już teraz pojechał, Krzysiu, nie?
Grają Twitcha w lesie, to jest taki cyrk, taki młyn, że nie wiesz, co się dzieje.
Czekajcie. Monge Q. Nie, kurwa, aż mi tak. Monge Q. Nie, też nie. Monge. Kurwa jebana szmato. Zaraz przestanę umieć robić jak gałę. Monge Q. Thank you. <laughs> Pierdolę. Już. Wszystko już. Ja tracę umiejętności powoli. Wypalam się jak papierosy, które jaram. Taki kozak. Pod tym kątem. Trzeba wrócić butelkę pod logo. Żywiec zdrój, aż staje chuj.
No i panie Krzysiu, co możemy tutaj powiedzieć więcej?
Możemy powiedzieć. A ja zauważyłem, że takie tutaj gadżety dostaliśmy, takie kaczuszki.
Tak jest.
Słyszałem, że gdzieś o tym czytałem, że to chyba programiści sobie kładą taką kaczuszkę gdzieś, jak piszą programy i to jakieś ma znaczenie psychologiczne dla nich. Gdzieś czytałem, że jest coś takiego właśnie ten...
Nie wiem, gdzie to, Krzysiu, czytałeś, ale <laughs> no ładnie, no ładnie.
Na Wikipedii chyba. Naprawdę.
Ale jest też pora, oczywiście, mamy takie fajne gadżeciki.
A chyba pierwszy raz to widziałem w 2012 roku, gdzie Ziomek podchodził do jakichś lasek, mówił, ty kurwa jebana, chcesz się pierdolić i 2 sekundy później się z nią lizał. No to było fajnie ustawione, nie?
Na chuj hajs bezdomnemu? A na chuj tobie hajs? Żeby kupić jedzenie, żeby kupić piwo, żeby, nie wiem, zapłacić za prąd czy cokolwiek innego. O kurwa, bezdomny nie płaci za prąd w sumie.
Ale Kubon teraz, wiesz, przegrał to.
Jakby wiesz, jak to było. Kubon teraz tak, no jasne, te emocje. I tam się jeszcze musi spakować sprzęt.
Tak jest.
Więc tak, zaprośmy Norberta na scenę i
Tak jest. Zapraszamy Norberta. Oddajemy mu głos, także Norbert, przejmuj.
mikrofon.
Dobra, jestem zajebisty. A, nie mogę tego zrobić, nie wiem. Haha!
Kurwa.
O, i wbijam, dawaj to.
Daj go do tego, do F pierdol.
Nie ma, nie ma E ciągle. O!
O! No nie dało się tej erki trafić, niestety. Jezus mi co się nie dało, co nie?
On wbije w ciebie.
Ej, pa, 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 gostek. On go skilluje, kurwa.
Widoka, widoka. O.
Ja pierdolę. Oh my god, it's Fiora. A, bo ona mnie widziała. O, mea culpa, I didn't touch in the krzak.
Słusznie. Niepotrzebny teleport trochę. Bierze w tym czasie wieżę na górze, no i ten Agresivo tak sam, tak sam.
Chciał zasekurować. Co on tu robi? Agresivo zgubił się, zagrany town, jest tam Cutie, ale nie ma obrażeń. Czaru jest dojeżdżany, zobaczmy, mogą to odwrócić.
Celaver w niegodnej pozycji, no ulti, dobre ulti Galio, dobrze stajmowane.
Shutdown dla Agresivo i NS cały czas klika. To jest szansa, Caitlyn, czy on to zrobi? Celaver, czy jednak Caitlyn double kill? Ależ poleciał w tym momencie jasny gwint. Czy będzie kolejny kill?
Ale jest tam Kubon na plecach, będzie ścigał.
No, Kubon czy dogoni tutaj NS-a, czy jednak NS przechytrzy? Jasny gwint, jasny gwint, jasny gwint!
Plan lekcji. Pork sausage party patty, co to znaczy patty? A, sausage patty, nie, co to znaczy patty? Scram, aha, jadłospis jakiś. Ryba, smażone, nie, tosty, jakieś tam owocki, naleśniczki.
O kurwa, ała, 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 ale się walnąłem w stopy, ja pierdolę. Ała. O chuj, ale mnie to zabolało. Zajebałem tak stopami.
Stracili presję. Wydaje mi się, że lepiej na miniony to zachować. Po prostu, żeby spuszować szybciej.
Ale zarobił sobie 8 złota, więc
A. No, no.
wiesz, w sumie zarobił 3 razy 8. Ile to, panie Arquelu, no?
Ja miałem tylko 38% z matematyki.
24. Aha.
Nie zadawaj takich trudnych pytań.
Okej.
<laughs> Kermit co to robi się... No niewiele. A, no zabił, no zabił. Może jakby... Jakąś do Lee Sina może jakby uciekał? No nie wiem, czy by to jakoś tam pomogło.
No właśnie, ale... No tutaj dziwna akcja, ale widzimy, że na topie Glebo dojechany.
O, Glebo w dużym problemie prawdopodobnie zginie! Jeszcze flash spalony, ale to zaboli tego kle...
Zabił go. I nie ma teleporta.
Nie ma te... O jest!
O jest, skończony jest Glebo.
Ojej! Glebo.
Teraz wejście na mida, Roy są w tarapatach, czy będzie podpięty?
Nie bez powodu nazywa się Glebo.
Ale zobacz, podpięty dwa razy, dostanie egzosta.
No i teraz ten flash się odbija.
I Charm ratuje sytuację shieldem, pięknie.
Tutaj jest Ivern na boku, ale chyba nie uda się tego stuna sprokować. Chyba się... S, Exhaust. Jest też flash. Będzie Q Iverna. Póki bardzo dobrze zasłania.
Jest teleport.
I teleport od Jace'a, Rumble też tepuje. Dobry rucik.
No i zobaczmy, gdzie jest Rumble.
Jest też tutaj Elise.
Nadchodzi Rumble, jest agresywne wejście.
No, niestety ginie Braum, zginął Ivern, zginie też Jinx.
No i Bullet również.
Double kill dla Anona. Wow.
Rozpędził się tutaj Unknown.
Super na to odpowiedzieli. To może być jeszcze Infernal.
Tak jest, to będzie Infernal na 100%.
O! Kurwa, jaki outplay! <coughs> No co mnie ograł? O skurwysyn niedobry.
No dobra, jakoś damy radę.
To się tam na pewno ustawia, ja to ustawiałem nie raz.
Daje się quick cast, ale
Wow! Co zrobił?
Quick cast alt.
Shotujcie to! Shotujcie to! Shotujcie to!
No ja to mam.
Boże, to było jak pinat! Jezu Chryste, co ja zrobiłem?
Mam cały czas, mam to normalne.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Wow!
Sniper.
Wow!
Na midzie, w trójkę. O, to jest opcja. Kassadin za bardzo ma jak się obronić. Jest sam na trzech.
Inspired tam agresywnie.
O, usłyszeliśmy bębny Kleda. Leci, kręci, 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 sam na trzech. Nie wiem, czy to jest dobre. A, dochodzi tam Lee Sin.
Kermys, nietrafiony Q.
Wjeżdża Inspired, złapał Lee Sina. Kermys kłopoty, kłopoty, tam LeBlanc chyba nie puści.
Kasztelan czy będzie w stanie?
Ojej!
Oj, Glebo podrzucony.
Co tu się stało? Troluje.
Glebo w tarapatach.
Ten typ Ale to chyba jest błąd Kermysa.
Strasznie strollował.
Czy to Kermys uderzył?
To znaczy, Kermys uratował siebie, zabił tak.
A poświęcił Glebo. Dobra, rzucił go jak mięso armatnie.
Giń, Glebo, ja chcę przeżyć.
Dobra, Glebo. Idź tam.
I tak masz 0-2 i tak już to, dokładnie, to jasny gwint.
I tak troluję. Nie.
No raz, dwa, trzy, cisną.
Straszny misplay tutaj.
4000 przewagi w tej minucie. Jest powtórka tej sytuacji. No i zobaczmy, Kermys.
Zobaczmy, to Kermys chyba.
Tak jest.
Flesznął jeszcze, ale bezczelnie.
<laughs> Żeby go zabić, no.
Bezczelnie.
Niesamowicie, Glebo tutaj został. No.
No, Kermys tutaj. Ja bym w drużynie żółtą kartkę wlepił dla Kermysa za takie zachowanie.
Jasny gwint!
Tam są skarpetki i marchewki. Szukacie z psem. Tu jest krzesło nowe. Ale to dopiero na YouTube poczekacie. Ziomeczki. Cześć. <clears throat> Dobra, ustawię kamerkę na chwilę, tak. Ja się z wami żegnam, także nie puszczam reklamy żadnej.